Wiadomość dla Ciebie dzisiaj. Duch antylopy. Życie przyspiesza. Wiadomość wyroczni. Kiedy duch antylopy wybiega do Twojego życia, przypomina Ci o przyspieszeniu Twojej osobistej ewolucji. Dostajesz jednoznaczny sygnał, że nadszedł czas, aby działać. Ustal swoje intencje i podejmij kroki, aby urzeczywistnić swoje marzenia. Możesz poczuć intensywność tej energii i ważne jest, aby teraz z niej skorzystać. Jeśli masz plan dotyczący kariery lub finansowej obfitości, teraz jest moment, by zwiększyć tempo. Jeśli pytasz o związek, zrób pierwszy krok. Pamiętaj tylko, że intencje, które wprawiłeś w ruch, realizują się w zawrotnym tempie. Bądź czujny i nadążaj. Rzeczy zaczynają się robić naprawdę interesujące, kiedy duch antylopy wzywa cię do szkoły działania. Wiadomość ochronna. Czy masz wrażenie, że wszystko dzieje się z prędkością światła? Trudno kontrolować oczekiwane rezultaty czy ustalone cele, ponieważ zanim tam dotrzesz, tak naprawdę już będziesz poza nimi. Teraz jest czas, by odpuścić i cieszyć się ekscytującą jazdą, ponieważ intencje, które w przeszłości ustawiłeś w ruch, nabierają formy w błyskawicznym tempie. Twoim zadaniem jest trzymać kurs, nawet jeśli tempo wydaje się zawrotne. Pogódź się z nim, bo jeśli wykorzystasz tą przyspieszającą energię, będziesz rozwiązywać wyzwania z łatwością, zamiast dać się przytłoczyć. Jeśli coś nie ma służyć twojemu dobru, bez względu na to, jak bardzo tego pragniesz, duch antylopy szybko to usunie, abyś mógł skierować się ku temu, co naprawdę jest dla ciebie przeznaczone. Jeśli coś zostaje ci odebrane, bądź wdzięczny, oddychaj głęboko i idź dalej.